Cześć, witajcie, z tej strony Olek Power i jak wam obiecałem, to zrobimy teraz sobie Batmana, bo dostałem propozycję na złego łotra, ale dam wam jeszcze tydzień, do soboty w przyszłym tygodniu to aktualnie tydzień, bo nagrywam to w sobotę, macie jeszcze tydzień na napisanie w komentarzach, jakiego chcecie łotra, ja wtedy wybiorę.
My greatest triumph was
Dobra, to ominiemy, bo to nam niepotrzebne.
Targets identified.
Jak się, kurczę, poplątałem się.
Select gender and body type.
I wybiorę wtedy najlepszego.
Select Exobyte download type.
Na razie jest jedna propozycja, żeby to był Joker, więc ja jestem na razie za.
Create a custom configuration and select a hero or villain more
Zobaczymy, czy jakieś lepsze się pojawią. Jeżeli nie, to będzie po prostu Joker.
personality to determine social behavior.
Dobra, robimy sobie Batmana.
Select power group.
Gadżety.
Select movement mode.
Akrobatyka.
Select weapon.
Martial Arts.
Displaying Exobyte download summary.
Dobra.
Appearance options now available.
I
Modify any category as desired.
tu nic nie muszę.
Accept download when ready.
Head. Head. Nie. Nie. O, tu było, tu było, tu było. Nie. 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 No gdzie to jest? Czy to było wyżej? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Gdzie są moje maski? Fy, ty, fy. Ty, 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 coś tu jest nie tak. Dobra, będziemy jechać po kolei, no. O, coś tu się zaczyna robić, ale to jeszcze nie tak, bo Batman miał na nosie. Nie. Nie, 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 nie. No dawaj, żeż. O, to tu było.
Tam tutaj to chyba maska tam. A weźmy normalną taką. Face, emblem. Wings. My potrzebujemy wings. Jest. Chest. I teraz się zastanawiam właśnie, jakiego zrobić Batmana. Czy takiego bardziej kreskówkowego, czy filmowego. Ale jak już mam postacie filmowe tam bardziej, to wolę filmowego zrobić sobie. To mam takie coś, żeby odpowiadało. Aha, nie. Co to może nawet być? Tak, weźmiemy sobie to. Back. Tu weźmiemy sobie Classic. Hands. O, były te pasek. Skoro do Batman, to musimy mieć jakiś taki ten albo ten. A weźmy ten. O, te. Fit. I tutaj bierzemy te takie wojskowe budki. Gdzie są te o, były. Dobra. Kolory. Paleta. Na czarno. Tutaj tak dajmy bardziej tak szara. Jeden szary. I znowu dajemy na czarno. Dobra, customize. Źle, źle, źle. Accept. Back. Kurczę, nie wiem, co ja zrobiłem teraz. Palette. Nie, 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 to jest ok. Customize. Eyes. Tu. Nie, czekaj, co ja... Coś tu jest... O, tu były oczy i jak zrobimy je całkiem na biało, to... O, będzie to białe. Gear. Face OK. Emblem. Tu jest wszystko na czarno. Chest. To jest taki odcień brązowego, czy co to jest? Wytyfy. Nie, za chwilę będzie trzeba ich zmienić. Legs.
Fit. Ok, back, plate. Kurczę, co jest grane? Nie, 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 coś tu jest nie tak. A bo to jest, tak? Nie. Dobra. Ujdzie. Ujdzie. Tylko pasek by można było... A, dobra, pasek też będzie czarny. Next.
Download successful.
Batman JLU. Finish. Yes. Ok.
Earth,
To już będziemy sobie od teraz oglądać wszystko po kolei, będę wam prezentował.
the center of the multiverse.
Ogólnie każdy bohater zaczyna tak samo na i Łotr na statku Brainiaka, gdzie zostaliśmy uprowadzeni.
It will belong to Brainiac. I do not plan an invasion, rather an assimilation. I have identified key junctions in Earth's vast nexus of knowledge.
Wow.
These I will capture and digitize first.
No, zamknął właśnie tak części miasta.
Of course, some non-essential information may be captured as well. This will be sorted and purged once the digitizing is complete. Earth's resistance does not concern me.
Liga Sprawiedliwych. Baciu!
There is no intellect strong enough, or power brutal enough to resist me.
O, Joker!
Soon this planet and all it contains will be mine. Intriguing. There is an anomaly in Earth's atmosphere. Beginning analysis. These exobytes are my own technology, each one holding unknown stores of digitized power for Earth's future.
Flash! Deathstroke. Green Lantern.
My harvester ships will simply reclaim the data provided by these exobytes and seal Earth's fate.
Zamierzam dla was jeszcze zrobić ten filmik, jak to się nazywa? Oprócz mojego vloga, który pewnie nie wiem, czy będzie jeszcze w tym tygodniu, naprawdę ja zmieniam te plany, ale nie mogę się wyrobić.
This is a new obstacle.
Ale zamierzam dla was jeszcze nagrać filmik o moich ulubionych superbohaterach z Marvela i z DC.
These humans resist my assimilation. My conversion my Let the humans lose their lives.
Oczywiście na razie będzie to męskie, męscy superbohaterowie i złoczyńcy, a potem będą damskie, więc dla każdego coś dobrego.
In the end, they too will to Brainiac.
Jeżeli mi się uda, to jutro nagram dla was właśnie męskie DC i Marvel, a w przyszłym tygodniu damskie. O, tak, kolejka. Nie wiem, czemu to porobili, ale naprawdę te kolejki czasami są głupie, bo cię wywala do tego. No. Już potem jest ok, ale jak na przykład na wstępie, to już nieraz tak miałem. Okej, jesteśmy. Czy jesteśmy czarni? Jesteśmy czarni.
The hack worked. I'm in and you're awake and free.
Cześć, Oracle.
Whew.
A ja?
Okay, I'm Oracle, and we are gonna get you off this ship.
Dobra, co my od razu robimy?
Look for a doorway out.
I to ja blokuję mój styl cały. Lock i momencik, trzeba...
They broke my hack. The ship knows you're free.
O.
Watch out!
Save.
All units move into position.
Idź won.
Contain the human.
Get ready. My readings show forces gathering beyond that door.
Dawaj. O, dobra. Czyli najwcześniej w przyszłym tygodniu dostaniecie złoczyńców i po prostu będziemy się bawić wspólnie na zmianę. Raz Batman, raz będzie super złoczyńca. Oczywiście będę jeszcze przeplatał to filmikami tych moich wyższych postaci. Na przykład jak będzie, nie wiem, na pewno Supermana, to jak będę miał już super moc podnoszenia wszystkich rzeczy i tak dalej, to wtedy na pewno dostaniecie filmik, jak to się tam w praktyce prezentuje. Na pewno jeszcze dostaniecie filmik, jak na przykład jak będę już kończył wątek główny z Supermanem, albo na przykład Zieloną Latarnią, to też dostaniecie, bo dla Batmana, bo mam innego mentora niż oni, to będzie inny, więc na pewno wam też zaprezentuję.
That was an overseer. Let's get you out of their patrol range. Look for a transport tube above you.
I
Crisscross the ship. Use that to keep moving.
co by tam jeszcze powiedzieć, żeby nie zapomnieć. O. Na razie. Poczekajcie chwilkę. Okej, już jestem. Dobra, mamy sobie pierwszą moc, to biegniemy.
All units, the subject has left the main corridors. Search the vessel.
Ciach, ciach. Przydaje się, bo ja nie lubię na przykład zmieniać stroju w właśnie jak na przykład, oj,
The entire ship is connected to Brainiac.
jak na przykład
You have to keep moving.
no, jak to się mówi, kurczę, brakuje mi słów. Jak na przykład lubię na przykład tych tworzyć sobie bohaterów tacy, którzy już istnieją, to nie lubię zmieniać im stroi.
Get ready. The ship is sending more security your way.
Może czasami jak znajdę jakiś fajniejszy niż mam. Ale to mam, dobra. Op, op. Oczywiście to wszystko napiszę o tym, do kiedy zgłaszanie jeszcze swoich pomysłów będzie w opisie filmu napiszę, bo rozumiem, że nie wszyscy na przykład mogą mieć czas oglądać cały filmik od dechy do dechy, więc się dowiedzą najwyżej z opisu. O, dobra.
There's a high security nexus up ahead. Get through and use the transport tube.
O, jeden związany. O, ba, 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 ba. O, ła, ła, ła. Nie, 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 ja miałem tam... A! Muszę się wrócić na górę. Właź tam, Batman. Właź, po suficie, po suficie. Głupku jeden. Ty, Batman, co ci jest? To jakoś... Czemu wchodzisz nie w tą stronę, co trzeba? O, właź tam. Módlmy się, żeby tylko mi nic na głowę nie spadło. Już nieraz tak miałem. Dobra. Nie tak. Dobra. Mhm. Pam, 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 pam. Szybko poszło.
All units move into position. Contain the human.
Od niedawna <laughs> bardzo polubiłem Flasha, sam nie wiem dlaczego. Raczej wiem. <laughs> Nie wiem, czy oglądaliście, może nie wiem. Ja oglądałem na internecie film Justice League Flashpoint Paradox. Super film, naprawdę polecam. Po prostu po raz pierwszy doceniłem Flasha, bo zawsze myślałem, Flash taki słabiak, co on może po prostu wnieść do ligi. A na przykład <laughs> dzięki jego zdolnościom może zmienić całkowicie przebieg historii, więc naprawdę doceniłem go po raz pierwszy. Doceniłem go, naprawdę ma też prawie jak Bruce, prawie jak Batman ma taką samą historię życiową, ale niestety musicie chwilę poczekać, bo za chwilę wam dokończę tą myśl. Tylko pokonam tych gości, żeby mnie za bardzo nie sponiewierali. A ja za chwilę, bo muszę się tutaj czymś pomóc. Mam nadzieję, że mnie tamten gościu nie zaatakuje. Se ucieknę tak troszeczkę tutaj. I za chwilę wracam do was. Okej, już wróciłem, naprawdę. O, jak ja nie lubię, kiedy ktoś mi przerywa, ale trudno, no. Mus to mus. Inaczej ja skończyłem, coś tam gadałem o... No, więc tak, no... W Lidze Sprawiedliwych Bez Granic, nie wiem, chyba ktoś oglądał, na Cartoon Network kiedyś leciała.
Get ready. The ship is sending more security your way.
Flash to była taka osoba, która, tak można powiedzieć, spajała całą ligę. Po jego śmierci na przykład były takie odcinki, że po jego śmierci cały wszechświat się załamał, Superman zabijał Lexa Luthora. No i przechodzili na stronę, tak można powiedzieć, zła. Byli Ligą Sprawiedliwych, ale nie, Liga Lordów to wtedy się nazywała.
Oh.
Ale tak to nigdy go nie doceniałem, ale właśnie po tym filmie Flashpoint Paradox naprawdę go zacząłem doceniać.
Energy. Brainiac has a full invasion force stored on this ship. We have to destroy it.
Więc po prostu, jakby to powiedzieć, zamierzam sobie kupić DLC właśnie, które tam o Flashu, na temat Flasha jest tam Lightning Strikes, czyli tam, jakby to przetłumaczyć, to piorunujące uderzenie, tak przynajmniej mi się wydaje, które dodaje nam właśnie nową moc Flasha, taką elektryczność i daje nam, jak się nazywa? Daje nam nowego eventa w Coast City, o ile dobrze pamiętam. Nie wiem, czy to jest rodzinne miasto.
Damage to this vessel continues to mount. Destroy the SCVs immediately.
Nie, Coast City to chyba było tego, Zielonej Hala Jordana. Nie wiem, nie jestem pewny, ale daje, że na przykład są nowi ci złoczyńcy do powstrzymania. Na przykład Kapitan Boomerang, Kapitan Cold i różne takie inne. Okej. Kolejny rozwalony. Aż się nagadałem. Ale tak to czekajcie, bo jeszcze żeby o czymś nie zapomnieć, o czymś ważnym. O. Dobra. Skacz. Dobra, kolejny. I ostatni. Dobra, zobaczmy tutaj Weapons, Martial Arts. Ciach. A, to jest takie z kolanka. Dobra.
All units move into position.
Weźmy sobie to.
Contain the human.
Dobra. O. Kolejny będzie zaraz. Nadal chciałem dla was, raczej próbuję cały czas nagrać dla was coś z Infinite Crisis, ale jest tak, że gra włącza się normalnie, wszystko jest ok, w menu ok, ale kiedy wchodzę do gry, na starcie mam czarny ekran i biegające tylko postacie po
The ship's main gun is up ahead. Destroy it, and the ship's external defense network will go down. Then the League can get in and get you out of
czerni nicości. Potem wybiegam, trochę tam się staram przynajmniej zabiec za innymi graczami i wybiegam za naszą bazę i po prostu jest ok, przejdę kawałek dalej i znowu tak samo i po prostu nie nagrywam tego, bo dopóki nie wyjdzie pełna wersja albo tego nie naprawią w jakichś update'ach, nie wiem, to tego nie nagrywam, bo jest to na razie beznadziejne. Chociaż gra sama sobie jest super, bo oglądałem zwiastuny, gameplaye tam jakieś z bety. Jest super, tylko że akurat tak wypadło, że mi nie do końca działa.
Bij go! I co tam jeszcze? Wiele, wiele naprawdę się zmienia, jeżeli chodzi o te gry.
Do not let the prisoner reach the prime weapon control room.
I znowu was przepraszam, bo muszę coś sprawdzić.
Damage to the power couplings.
Dobra, jestem. Już mam nadzieję, że teraz to będzie bez przeszkód. A za chwilę mi miejsca na dysku zabraknie. O, coś się kolega zaciął. Dobra, okej, ja to ogarniam, no.
You're in the Nexus. Destroy anything connecting the gun to the ship.
Dobra, rozwalamy.
Okay, you're approaching the gun chamber. I have Superman standing by to teleport in the minute it's out and the shields drop.
Dawaj. Dawaj. Jeszcze jeden.
Not fail Brainiac.
Okej.
Yes, the gun is falling. It's smashing into Brainiac's bottle below.
Zostaje teraz tylko ten gościu. Ten odcinek będzie krótki, mimo że dla mnie on jest strasznie długi, bo z tymi moimi przerwami. Ale będzie krótki, tylko będzie właśnie ucieczka ze statku. I będę się starał nagrywać dla was, jeżeli już chodzi o tak filmiki, to będę się dla was starał całość pokazywać, czyli wszystkie questy aż do walki z bossem. Chyba że będzie naprawdę długo to trwało, jeden to będę dzielił na dwa mniejsze odcinki. Ale chyba w pół godziny to te przynajmniej pierwsze, bo te późniejsze to już jest niektóre to katorga. Ale jakoś sobie damy radę. Chodzi w sumie o dobrą zabawę. O! O.
Superman, get ready. I'm bringing you in.
Jeszcze jak się odkryje sposób nagrywania No. Kurczę, zapomniałem, co miałem powiedzieć.
Think again, Brainiac.
O, już przypomniałem sobie.
You can't take out the both of us.
Jak odkryję sposób nagrywania na Xboxie, to na pewno pojawią się jakieś filmiki z FIFA, bo ja mam tylko na Xboxa na razie FIFA.
We're not leaving.
Ale 14 sobie zamierzam kupić już na kompa, tylko że na pewno nie w dzień premiery i gdzieś tak około, nie wiem, tydzień po premierze, możliwe dwa. I na pewno będę grał w to z moim kuzynem, zajadłym tym, już on tam jest starym wyjadaczem w Fifie. Ale jeszcze do tego, żeby grać <laughs> i się cieszyć z FIFA, to muszę sobie kupić, no, jak to się nazywało?
Almost there. Keep fighting. The network doesn't want to let me in.
Złączkę, żeby móc grać na padzie od Xboxa, a nie na klawiaturze. Nie wiem, ile to jeszcze kosztuje, nie wiem, ja jeszcze jestem tak zielony w tych tematach niektórych. Ale jakoś się to wszystko poogarnia.
Harvester ship VII-O has been compromised.
No, bigo.
Deploy my remaining forces to Earth.
Ja pewnie tak zrobię, jak wyjdzie Batman Arkham Origins, że przejdę go w jeden dzień i będę nagrywał dla was, po prostu przejdę go, nagram, najwyżej nagram cały materiał z niego.
The ship has been compromised. All units must evacuate.
Tam nie wiem, ile on może, no dobra, może trochę długo trwać. Ale poczekajcie, za chwilę wam tylko powiem i potem z nim pogadamy. Nagram dla was ten materiał właśnie z Batman Arkham Origins, jak wyjdzie, i pewnie będę cały czas w niego grał po prostu bez przerwy i po prostu będzie mnóstwo.